Dzień dobry, ja nazywam się Fedoczko Mateusz i zaprezentuję Państwu Skodę Kodiaq. Na tym krótkim wideo pokażę Państwu samochód z zewnątrz, wewnątrz oraz wykonam pomiar lakieru w celu weryfikacji grubości powłoki lakierniczej. Dodatkowo pokażę, jak wygląda oraz pracuje silnik. Zajrzymy do bagażnika. Raz jeszcze obejdziemy auto dookoła, aby z bliska pokazać każdy element blacharski. Prezentowany samochód posiada silnik diesla o pojemności dwóch litrów, mocy stu pięćdziesięciu koni, skrzynia biegów automatyczna. Wersja Laurin Klement, bogato wyposażona i dodatkowo jest autem siedmioosobowym. Prezentowany samochód sprzedajemy na podstawie faktury V A T dwadzieścia trzy procent, możliwość finansowania, kredytu, leasingu i oczywiście zakupu za gotówkę. Auto pochodzi od pierwszego właściciela, posiada kompletną dokumentację serwisową, zarówno w bazie elektronicznej leasingu oraz autoryzowanym dealerów Skoda. Przejdziemy sobie teraz do pomiaru grubości lakieru. Różnice, które od razu są zauważalne, dziewięćdziesiąt, sto, sto dziesięć, sto dwadzieścia, osiemdziesiąt mikronów, są absolutnie naturalne. Przypomnę, ta malutka sonda może trafić w mikrodołek. Lakier posiada swoją strukturę, dlatego są takie różnice. Dodatkowo niektóre elementy są ocynkowane, niektóre nie i stąd też będzie różnica. A dodatkowo, jak wiemy, że ocynk, jeżeli chodzi o mikrony, może delikatnie się różnić. Dodatkowo część z Państwa zwróciła uwagę, dlaczego są reflektory zapalowane. To u nas jest chwilowo mroźna aura zimowa, jak wszędzie. I próbowaliśmy rozmrozić samochód, aby można było pokazać jak najbardziej po prostu karoserię. Samochód dość chwilę chodzi e, odpalony, dlatego reflektory delikatnie zaparowały. Jeżeli wyłączymy samochód, wszystko wyrówna się temperaturą, to one powolutku się odparują i wszystko wróci do normy. Te informacje dotyczące nowoczesnych reflektorów są zamieszczone w sieci. Bardzo proszę o sprawdzenie.
Wracając do samochodu, prawa część auta na chwilę obecną wszędzie równo. Dodam tego, czego możemy nie widzieć na kamerze, czyli na Państwa monitorach, ekranach. Samochód jest równy. Co to oznacza? Położenie, struktura tutaj lakieru potwierdza jego fabryczną fakturę. Kolor jest wszędzie idealnie równy oraz pomiar jest wszędzie taki sam, jednolity. To wszystko wskazuje, że nie było tu żadnej ingerencji lakierniczej. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że są elementy, które można gdzieś przeoczyć, nie zauważyć. W danym miejscu może być jakaś pyłka, ale rozmawiamy tu o rzeczach istotnych. Na chwilę obecną tutaj wszystko wygląda prawidłowo. Dodam, że nie ma żadnych też śladów demontażu elementów, co też jest ważne, bo przecież pamiętamy, że można wymienić element i w większości może pasować do reszty, ale to też nie jest stałą regułą. Tutaj te wszystkie elementy wyglądają fabrycznie, analogicznie lewa do prawej części, lewa część auta. I zawsze te wymiary muszą być powtarzalne jednej części samochodu do drugiej. Wtedy wiemy, że jest w porządku. Mówię to do tego, ponieważ grupa Volkswagena ma dość wyższe normy położenia lakieru, porównując to do marek japońskich czy koreańskich. I często jest tak, że nawet samochód sto sześćdziesiąt mikronów czy tam sto osiemdziesiąt będzie cały w oryginale, pod warunkiem, że jest cały równy. A nie jest tak, że tak jak ta Skoda wychodzi cała w granicach stu dziesięciu i nagle byłoby sto dziewięćdziesiąt mikronów, co ktoś by powiedział, że ale jest dalej w normie. Zgadza się, ale ten egzemplarz wtedy tam mógł zostać lakierowany wtórnie. Nie będę Państwa dalej zanudzał. Mierzymy dalej. Chciałem wyłączyć tylko budzik w telefonie, aby nie przeszkadzał. Nie budzik, tylko alarm przypominający o spotkaniu.
Tutaj wszystkie części karoserii są powtarzalne. Wszędzie ta faktura jest idealnie równa. Na każdym elemencie nie ma tu dodatkowego rantu dolewki. Na przykład kiedy nawet cieniujemy, pojawi się yy, położenie drugiej warstwy klaru, to wtedy zawsze tutaj zrobi się taka, może źle powiedziałem, nie zawsze, ale w większości taka zdecydowana grubsza warga. Jedni mówią, że da się to spolerować, ograniczyć. Oczywiście wszystko się da. W większości lakiernicy nie bawią się w yy, ręczne dzieło, tylko robią to tak, jak się należy. Jest lakierowane, to oznacza, że jest lakierowane i w porządku, a nie po to, żeby tego uniknąć, żeby nie było widać. Yy, takie polerowanie takich ramcików grozi tym, że będzie zaraz przetarte i lakierujemy od nowa. Żaden lakiernik nie ma zamiaru powtarzać czynności w kółko i tych samych. I tutaj wszystko się zgadza, wszędzie się potwierdza to samo. Wyciągniemy ten brudny papier z samochodu od razu, żeby nam nie przeszkadzał. Przejdziemy sobie teraz do jednostki napędowej. Tak jak wspomniałem wcześniej, auto jest mega rozgrzane, w sensie osiągnięta temperatura robocza na całym układzie chłodzenia, czyli wszędzie dziewięćdziesiąt stopni. Tutaj pierniczek gorący, tak samo pełna chłodnica, układ otwarty, obieg w sensie cały. Czyli pracuje równo, cicho, po prostu prawidłowo. Dodatkowo wszystkie elementy jak reflektory z jednej i z drugiej strony oryginalne, fartuchy, podłużnice też tam nie, nie mają śladu. Oczywiście ciężko jest to pokazywać w kółko na kamerze, a tu i tak mało co będzie widać. Natomiast Państwu staram się to dopowiedzieć, przedstawić słownie. Tutaj żadne elementy też nie wskazują na żadne odkręcanie, kombinowanie oraz co najważniejsze, kiedy ta maska zostanie ściągnięta i Państwo widzą, tutaj brakuje farby, ponieważ te elementy w fabryce są lakierowane po montażu. Całe auto jest wtedy lakierowane przez roboty. I teraz, kiedy zdejmiemy tą maskę, naprawdę nie da się uszczelnić, albo jest to bardzo trudne, żeby tak idealnie siadło jak w ten sposób, bo ktoś powie, że przecież śrubki można pomalować, ale wtedy będziemy widzieć. I teraz, jeżeli ten element będzie wymieniony i lakierowany wtórnie, to na stojaku poza samochodem będzie malowane to w całości i po przykręceniu będzie pod spodem idealnie, będzie wszystko domalowane. A tu jak widzimy, prześwituje Blacha po prostu podkładowana tam i, yy, i tak dalej. Oczywiście nie jest to yy, w każdym modelu, w każdym przypadku, o tak jak tam widzimy, to jeżeli byłoby malowane przez już wtórną osobę, też byłoby zapsikane, to byłoby to po prostu widać. Ale tak jak mówię, nie jest to zero-jedynkowo do przykładu każdego samochodu, to tak tylko sobie na marginesie pokazujemy, opowiadamy, żeby potwierdzić, że tutaj nie było żadnej ingerencji. Ale to są też wszystko w zależności, jaki model i jaki producent zastosował technologię, bo też może być różnie i też nie będzie oznaczało, że tam coś jest zrobione. Wracając do auta i rzeczy istotnych. Pełne LEDowe reflektory, Laurin and Klement, pełne wolne ręce, uruchamianie, gaszenie auta z guzika. Jak Państwo zwrócili uwagę, fabryczny bumper. Bardzo fajna rzecz. Pewnie ktoś powie, że zbędny gadżet. Nie do końca się z tym zgodzę, ponieważ naprawdę w yy, ciasnych parkingach podziemnych otwarcie nie zauważymy, że mamy jakiś betonowy słupek czy słup. Nasz pasażer otworzy i nie mając tego elementu ochronnego zaraz uderzy, uszkodzi nam drzwi, a to się wysunie i pomoże. Oczywiście wiem, że ktoś powie, że może uszkodzi się w tym miejscu i tak dalej, ale uwierzcie mi, naprawdę może to uratować ten samochód. I od razu też jak zwrócimy uwagę, te autko na drzwiach nie ma tu poobdzieranych rantów, jak oczywiście większych w używkach, mniej lub bardziej. Szklany panoramiczny dach, fotele grzane, wentylowane, regulowane elektrycznie, zarówno lewy, prawy, funkcja pamięci foteli. Zestaw y, głośno mówiący Canton, przepraszam, nie głośno mówiący, tylko zestaw muzyczny Canton. Oczywiście zestaw głośno mówiący również jest. Podwójne, yy, boże, grubsze szyby, martwe pole, co często jesteśmy przyzwyczajeni, że jest w ten sposób, ale tutaj jest zastosowane coś podobnego do Audi czy B M W. Rozbudowany system multimedialny, Webasto, podgrzewanie, ustawianie na czas, klimatronik trzystrefowy również do tyłu, elektryczny ręczny, automatyczny hamulec, żeby auto nam się nie stoczyło, wirtualny kokpit, wspomniany start-stop z guzika. Także wersja jest bardzo, bardzo bogata. Z tyłu ten rzeczony bumper też jest. Dodatkowo przeciwsłoneczka. Ten próg również jest specjalnie na życzenie klienta domawiany w salonie jako dodatkowy pakiet. Często pewnie Państwo zwróciliście uwagę, że nie mają te Kodiaki tych progów, tylko po prostu normalnie yy, standardowe doły. Z tyłu Mamy kanapę otwieraną, do dostęp do trzeciego rzędu foteli. Wspomniane ustawione temperatury z tyłu klimatyzacji. Dodatkowo gniazdo dwieście trzydzieści woltów, idealne do laptopa. Tutaj fotele nieskopane, tu ładnie utrzymana kanapa, wnęki również w porządku, nic nie poobdzierane. Drzwi również, wrócę się jeszcze do przodu, bo o tym zapomniałem, ale tu już pokazuję uszczelki, te plasticzki w porządku, progi, to wszystko jest tak jak się należy. Cała reszta, kokpit, fotel też w idealnej kondycji. Zaznaczę, że jakość i dobry stan wewnątrz tego samochodu też jest z racji niskiego przebiegu. Bagażnik, tylna kanapa nieuszkodzona, tutaj też nigdzie nie powycierane, poszarpane. Wsad plastikowy ze zderzakiem w porządku, tutaj boki również w porządku. Pod spodem mamy koło, subwoofer od Cantona, czy Cantoma, na pewno Państwo mnie poprawią w wymowie. Tu jest wszystko kompletne, tak jak być powinno. Elektrycznie sterowana klapa, kamera ze spryskiwaczem, przydatne, zwłaszcza o tej porze roku. Lewa część auta, kanapa również analogicznie do prawej. Tutaj jest wszystko w porządku. Progi, te elementy niepowycierane, niezniszczone, niewyobijane. Boczek drzwi również w porządku i przeciwsłoneczna roletka. Najważniejsze, czyli miejsce kierowcy. Ten boczek jest najczęściej wygnieciony. Przypomnę, auto jest dość mocno wysokie tutaj między yy, całkiem ziemią, a aż tym progiem jest dość sporo, od, spora odległość. To powoduje zagniatanie się tego miejsca i często uszkodzenie, ale tu widzimy zarówno jak i to miejsce i to, czyli najbardziej, które się tam zużywa, jest bardzo ładnie utrzymane. To tak na marginesie, kierowca musiał być po prostu raczej wysoki, nie ześlizgiwał się z tego samochodu. Ale to też nie jest regułą, tylko takie jakieś doświadczenie. Najtrudniejsze do utrzymania piano black, na drzwiach ładnie utrzymane. Tutaj zobaczę, też są parasolki, są. Tutaj jeszcze zwrócę uwagę, o, to się będzie darło. Eee, tak, o, tu się otwiera. I też nie jest zniszczona. Jest w porządku. Auto sygnalizuje, krzyczy, że nie mam kluczyka przy sobie.
Jeżeli chodzi o te wszystkie elementy, dodatki, gadżety, przełączniki, to wszystko uszanowane w sposób prawidłowy. Wieniec kierownicy również bardzo ładnie utrzymany, tak jak być powinno. Chociaż z tymi kierownicami często jest różnie. Nawet ktoś naprawdę będzie bardzo dbał, a i tak potrafi ją gdzieś tam uszkodzić czy wytrzeć. Wystarczy, że będzie osobą, która ma potliwe ręce nadmiernie i ten kwas, ten tłuszcz spowoduje szybsze zużycie się tego elementu. Nie jest to oczywiście częste, ale się zdarza. Ładowanie bezprzewodowe telefonu. Wspomniane wcześniej Webasto, system parkowania, system kamer, parktronika, klimatyzowane, ogrzewane fotele, łopatki w kierownicy. Zobaczymy, mamy A C C, aktywny tempomat, wyjazd, tutaj zabezpieczenie z miejsca parkingowego, że jeżeli pojawi się samochód, to nas poinformuje, żebyśmy stanęli, hamowanie. Tak więc wszystkie te rzeczy są. Lane Assist również. To wielu kierowcom przeszkadza ten system, ale to jest kwestia swojego zdania i własnego gustu. Takie jak elementy, deska rozdzielcza, to wszystko jest fabryczne, tak jak być powinno. Przejdziemy sobie auto raz jeszcze dookoła. Lewy przedni błotnik z tym plastikowym ringiem w porządku, nie widać żadnych uszkodzeń. Felga dwukolorowa, polerowana, też nigdzie nie widać, żeby była uszkodzona. Tarcze z przodu ewidentnie nowe, delikatna korozja, samochód stoi, ale nie ma żadnego rantu. I tu nawet widzimy świeżutkie wymieniane klocki grube. Opony też jak najbardziej bieżnik sensowny. Lewe tylne drzwi z lusterkiem, z tymi listwami dolnymi. Nie widać żadnych uszkodzeń. Samochód jest troszeczkę ubrudzony. Proszę zrozumieć, warunki niestety do takich nagrań nie sprzyjają. Staram się gdzieś popatrzeć powoli, czy nie ma żadnego uszkodzenia pod tym. Jest jakaś mikroskopijna ryska do usunięcia lekką pastą. Lewy tylny błotnik z ringiem. Dół, góra. Nie widać tu czegoś niepokojącego. Felga również jest nigdzie nie uszkodzona. Tarcza bez rantu, też widać, że była jakiś czas temu robiona. Z tyłu opony jeszcze lepsze niż z przodu.
Zwrócę uwagę, że jeżeli czegoś nie pokażę palcem, a coś Państwo zwrócą uwagę swoimi oczyma, bardzo proszę. Absolutnie nie jest to działanie celowe, tylko po prostu jednocześnie patrzę w ekran telefonu, czy widać samochód prezentowany i to, co ja widzę na aucie. Nie jestem profesjonalną osobą do tego typu nagrań. Lewy tylny narożnik, lampy, tutaj te elementy nie widać, żeby gdzieś były uszkodzone, te dodatki chromowe również. Tylna klapa też jest w porządku. Prawy tylny narożnik też wygląda dobrze. Prawy tylny błotnik z plastikowym sierpem również ok. Felga też nigdzie tutaj nie jest poniszczona. Tarcza ok. Opony również. Prawe tylne drzwi. A, przepraszam, tu jest minimalna ryska, ale ona nie jest gruba. Też jest do usunięcia w procesie jakimś tam polerskim czy detailingowym. Prawe tylne drzwi w porządku. Prawe. Tutaj jest delikatne uszkodzenie i to już jest na tyle grubsze, że prawdopodobnie go nie spolerujemy, ale jest na tyle mało widoczne, że myślę, że przy samochodzie używanym będzie to zrozumiałe. Prawe przednie drzwi w porządku, prawy przedni błotnik z ringiem, felga w porządku, układ przodu świeżutki, opony te przednie, moim zdaniem ostatni sezon, ewentualnie niebawem będzie do wymiany. Z przodu poza jakimiś tradycyjnymi odpryskami, nie ma zbyt ich wiele, ale jednak są. W porządku, tutaj te elementy siedzą w prawej części auta prawidłowo. Celowo to tak macam, szarpię, bo pomimo, że samochód jest wysoki, yy, ale w, przy krawężniku w jakimś jeszcze wyższym, dojeżdżając, puszczając na P, delikatnie samochód nam się poruszy, dźwignie ten zderzak, te zaczaski tutaj zaczepy się wysuną i już coś będzie odstawało, nie leżało prawidłowo. Ale tutaj na razie wygląda po prostu, że jest dobrze. Podsumowując, autko prezentuje się bardzo ładnie, bardzo ładnie wyposażone. Dodatkowo przed decyzją, przed odbiorem y, Państwa samochodu, po decyzji, przepraszam, poprawię się, wysyłamy auto do serwisu w celu weryfikacji stanu technicznego. Tego, czego dla Państwa sprawdzić tu nie mogę. Mogę jedynie stwierdzić wizualnie po przejażdżce. Na chwilę obecną nie widać, aby były jakieś problemy. Należy samochód zweryfikować na serwisie. Dodatkowo wymienić olej, filtry. Auto ostatnio chyba miało dziesięć tysięcy temu cały serwis. My zalecamy po dziesięciu tysiącach, wiemy, że Skoda dłużej, ale należałoby te oleje, filtry wymienić. W ten czas, jeżeli to wszystko wykonamy pod nadzorem serwisu, uruchamiamy gwarancję dla Państwa. Wszystkie szczegóły proszę o kontakt wyłącznie telefoniczny. Dodatkowo zwrócę uwagę, realizujemy leasingi, kredyty i każdy rodzaj finansowania, nawet dla osób, które gdzieś są zarejestrowane w B I K. Często czasem bywa z tym B I K-iem, że niesłusznie, albo w K R D i mają problem z udzieleniem kredytu. My takie rzeczy załatwiamy dla Was i realizujemy zakup samochodu. O wszystkie pytania tylko i wyłącznie telefoniczne. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam. Do zobaczenia.